Siemanko, ja jestem Wicuś. Dzisiaj pokażę wam trzy, moim zdaniem, mapy plus trzy serwery Deathmatch, dzięki którym wasz aim może się znacząco poprawić. Bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Po pierwsze, pierwsza mapa jest to Training Aim CSGO 2. Krótki opis mapy: to jest mapa idealna na krótkie rozgrzewki, możesz poćwiczyć nie tylko celność, ale i także strzelanie seriami, refleks oraz pamięć mięśniową. Ta mapa prezentuje się następująco, była ona bodajże w filmie u Izaka. Jest to standardowa mapa, macie wiele, jak widzicie, wiele opcji do wyboru. Moim zdaniem podstawowa mapa jest ona dosyć rozwinięta, ale aczkolwiek podstawowa. I co o tej mapce mogę powiedzieć? Ja osobiście na niej nie trenuję, ponieważ no nie spędzam tyle czasu, żeby na trenowaniu, żeby po prostu na niej siedzieć, bo moim zdaniem, jeżeli chodzi o taką krótką rozgrzewkę przed meczem, jest ona dosyć słaba. Ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Więc to byłaby pierwsza mapka. Jeżeli chodzi o linka, dam wam oczywiście w opisie. Jeżeli chodzi o takie ocenkę w skali 1 do 10, daję jej 5 na 10. Druga mapka jest to Fast Aim Reflex Training Map, my kontra bot. Na tej mapie boty cię atakują z każdej strony, by cię zabić z kasą, my po prostu musimy te boty zabijać. Jest to mapa typowa no, dla rozwinięcia aima. Bardzo fajna mapa. Osobiście może nie w tej wersji, może akurat nie od tego twórcy, aczkolwiek używam podobną mapę, jeżeli chodzi o rozgrywkę przed meczem. Mapa dosyć prosta, nie zawiera wiele skomplikowanych opcji, po prostu gra wrzuca nas na ten kwadracik i mamy strzelać do botów, które nas atakują. Boty zadają nam sztuczny damage, czyli nie zabierają nam HP. Jak widzicie, to mamy przykład z streama Screama. Mamy do wyboru oczywiście wszystkie bronie podstawowe, które są dostępne w grze. Jeżeli chodzi o skalę, daję tutaj 8 na 10, ponieważ można szybko zwiększyć swojego aima oraz, że tak powiem, rozgrzać się przed matchmakingiem bądź faceitem. To była druga mapa. Co mogę więcej o niej powiedzieć? No jest to też prosta mapa, tak samo jak mapa pierwsza. No i ostatnia mapa jest to Recoil Master, czyli jak sama mówi, tutaj ćwiczymy do recoila.
Dosyć ważna mapa, jeżeli chodzi o rozgrzewkę oraz pamięć mięśniową, bo nie ukrywajmy, że recoil w tej grze jest dosyć ważny, na przykład recoil z SSG bądź Kałacha jest dosyć ważny. No, <laughs> jest dosyć ważny ze względu na to, że łatwiej nam będzie później ładne spraye robić, więc no jest dosyć ważną mapą moim zdaniem, aczkolwiek jeżeli chodzi o rozgrzewkę przed meczem, to niestety jej nie polecam, aczkolwiek jeśli chodzi na dłuższą metę, praktysowanie na niej sprayów jest dosyć opłacalną opcją. Jeżeli chodzi o mnie, korzystam z tej mapy, aczkolwiek ja dużo czasu nie poświęcam na recoil i po prostu nie korzystam z tej mapy aż tak dużo. Jeżeli chodzi o moją ocenkę, jest to ocenka 6 na 10, ze względu na to, że ta mapa na dłuższą metę jest dosyć opłacalna, ponieważ nasza pamięć mięśniowa się zwiększa i recoil staje się łatwiejszy, jeżeli chodzi o mecz. Jeżeli chodzi teraz o serwery Deathmatch, są to serwery najbardziej popularne, jeżeli chodzi o ranking jakiś tam stworzony przez jakąś tam stronkę. Z tego co wiem, są to serwery, które mają rezerwację slotów, czyli jeżeli serwer jest pełny i my na nim sobie gramy i VIP-a nie mamy, jeżeli VIP będzie chciał wbić, to randomową osobę wywala. Prawdopodobnie jest to osoba, która dołączyła ostatnio, bo gra najdłużej. Zazwyczaj na większości serwerów tak jest, więc no, podeślę wam trzy takie najwyżej oceniane serwery Deathmatch. Ja osobiście trenuję na jakichś tam randomowych serwerach, które mi po prostu wyskakują w CS-ie. Nie mam jakichś tam swoich ulubionych. Jeżeli chodzi o serwer Deathmatch, bardzo dobre, jeżeli chodzi o trening przed meczem, rozgrzanie swojej ręki. Rozwija to też bardzo dobrze aimo, bo musimy reagować na to, co się dzieje na mapie. Zazwyczaj na mapie dzieje się bardzo dużo, jeżeli chodzi o nasze komputery, to niektóre mogą tego naprawdę nie wytrzymać, bo to, co się dzieje na mapie, jest bardzo dynamiczne, a nasz komputer musi cały czas odświeżać wszystko, <laughs> że tak powiem. To by było na wszystko w dzisiejszym filmiku. Przedstawiłem wam trzy mapy. Jest to pierwsza część bodajże. Nie wiem, ile mam w planie nagrać jeszcze takich filmików, ale tych map będzie coraz więcej, aż w końcu moje pomysły się wyczerpią. To były trzy pierwsze filmiki, trzy pierwsze mapy. Każda, że tak powiem, ma inny, jest innego rodzaju, innego modelu budowania naszego aima. Bo na przykład trzecia mapa to jest typowy recoil, druga to jest typowy aim, a pierwsza to jest no taka najbardziej rozłożona mapa.
Która no, na dłuższą metę, tak samo jak mapa trzecia, jest dosyć dobra. Wiem, że tutaj mój opis z opisem tego się nie zgadza, aczkolwiek jest to moje zdanie, a to ten opis jest z community, więc no. To było na wszystko. Przedstawiłem wam trzy mapy, na których możecie trenować, wszystko jest w opisie. To by było na wszystko. Oczywiście, żeby mieć tą mapę w swoim warsztacie Steam, możecie się zalogować albo na przeglądarce, albo w grze, zasubskrybować i wtedy ta mapa wam się pojawi. Jeżeli chodzi o mapy, tych poradników będzie więcej. To były trzy takie podstawowe mapy. Jeżeli chcecie, aby wasza mapa znalazła się w odcinku, podeślijcie ją w wiadomości prywatnej na Instagramie bądź Facebooku, albo napiszcie komentarz. Ja dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.